Siema, siema, tutaj torii, cieszę się, że ostatnio odcinki, które wrzucam ze Squad Busters strasznie wam się podobają, dlatego lecimy z kolejnym. Ale dzisiaj będzie jeszcze mocniej niż zazwyczaj, ponieważ jak wiecie, w Squad Busters mamy normalne postacie, ale mamy też oddziały mega, czyli najlepsze, ulepszone jednostki postaci. Między innymi jedną z nich jest El Tigre, czyli specjalny skinek do El Primo, którego jak macie, to ulepsza właśnie El Primo podczas gry i wtedy ten zadymiarz jest dużo mocniejszy. I tak się składa, że ja dzisiaj powiem, jak pięć osób z was może zgarnąć totalnie za darmo ten mega zestaw El Tigre. Sam go sobie odebrałem na moje konto, dostałem go od twórców właśnie Squad Busters i mogę rozdać też wam taki fajny zestawik. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem, to jest bardzo ważne i bez tego nie da rady. Oprócz tego trzeba zostawić suba na moim kanale, to jest kolejna mega ważna rzecz, bo tylko subskrybenci mają szansę coś takiego zgarnąć. I ostatnia rzecz, no to napisać w komentarzu hashtag mega. I jak to zrobicie, to już bierzecie udział i możecie coś takiego zgarnąć, jest to mega przydatne, bo dzięki temu o wiele łatwiej jest wygrywać giereczki właśnie w tej grze. Ale okej, zaczynamy sobie ten filmik od odebrania specjalnych kart Tary. Możemy wybrać jakieś dwie losowe karty z jej wyzwania. No i co, weźmy to, może tu coś fajnego będzie. Monety, plus sześćset, no dobra, mogło być lepiej. Co lepszego tutaj Tara nam przyniesie? O, ulepszenie do Grega. Chętnie go przygarnę, bo ulepszenia zawsze spoko. Kolejna rzecz, którą zrobimy, to otworzenie skrzynki. Mam dwudziesty ósmy level aktualnie, w końcu kończę ten pustynny świat. W ogóle za niedługo może sobie Nitę w końcu odblokujemy. Ale przed tym lecimy z tą rzadką skrzyneczką. Co ona mi przyniesie ciekawego? Bardzo duża! No proszę, ciekawie, ciekawie. Dobrze zaczynamy ten odcinek. Okej, jedenaście razy aż ulepszenie do B. Co za tym idzie, będę mógł sobie ją ulepszyć już na kolejną gwiazdkę nawet dwa razy. Let's go! Ej, lecimy po mocne ulepszenie na B. I Grega też mogę sobie przy okazji ulepszyć, więc tak zaczynamy ten odcinek. Tutaj wyświetlam osobę, która zwyciężyła dodanie do znajomych przez ziomka top jeden z Polski z ostatniego odcinka, więc ziomek Staszek cię doda do znajomych, tylko musisz się do mnie odezwać. Napisz do mnie na tego maila, którego ci tutaj wyświetlam, że to jesteś ty i ty to wygrałeś, bo musisz podać I D do Squad Busters, żeby on cię mógł dodać do znajomych. Tam na mailu ci wszystko powiem, gdzie to I D znaleźć. A w kolejnych odcineczkach będzie konkurs na przykład na dodanie mnie do znajomych w Squad Busters, więc subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. Ej, w ogóle już wbiłem dwudziesty dziewiąty level, więc jeszcze tylko jeden level i będziemy mieli tą nitę. Może zrobimy to dzisiaj. W ogóle coś mega ciekawego czeka na mnie w sklepie do odebrania za darmo i zaraz wam powiem, co to jest, ale przed tym zacznijmy sobie od pierwszej giereczki, którą sobie zagramy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że wygram. To jest specjalny tryb, w którym będą królewskie duchy. Ja akurat ten tryb w miarę lubię, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Patrzcie, mamy tutaj takie specjalne duchy, które jak rozwalimy, to wtedy one chodzą z nami i pomagają nam atakować rywali. Więc ja już na początek chcę zacząć po prostu od rozwalenia takiego duszka, żeby był on po mojej stronie. Ma już mój nick zapisany, czyli jest moim pomocnikiem teraz, więc <laughs> bardzo fajnie. Dobra, wchodzimy sobie do krzaków, tutaj nie ma żadnych monet schowanych, ale okej. Kto będzie pierwszy do pomocy? El Primo. El Primo i Szelka to jest bardzo dobry duet na start. I patrzcie, kogo mamy do rozwalenia od razu, ten fioletowy ziomeczek. On da mi dużo monet, więc ja tam chętnie przygarnę. Jakieś gemiki też się przydadzą. Lecimy, bo ostatnio mam coraz lepszą formę w Squad Busters i mogę wam zdradzić coś mocnego. Nie przypadkiem wziąłem teraz B, żeby mi pomogła, bo jak dobijecie dużo łapek w górę pod tym odcinkiem, no to kolejny odcinek Squad Busters będzie z moją dziewczyną, gdzie zrobimy wielką bitwę na otwieranie skrzynek w tej grze. Więc jeśli coś takiego chcecie, no to koniecznie łapkujcie i subskrybujcie. No a ja teraz postaram się skupić na grze i to jakoś ugrać. Mamy takiego ziomeczka, którego chciałbym szybko dojechać. Patrzcie, Dynamike ma low H P, dobra, uciekł mi. Ej, ale jakbym rozwalił tego golema na sam dobry początek, to dostałbym mnóstwo fajnych rzeczy, tylko golem jest silny, więc ja też muszę się wzmocnić. Wezmę sobie goblinka na szybko, chociaż on nie jest jakiś najlepszy, po prostu pierwsze, co mi się klikło, to był ten goblin. Ej, ciężko będzie go porobić, mam nadzieję, że oni mnie nie rozwalą, ale jak już go porobię, to wtedy chyba wbiję na jakieś top trzy co najmniej, nie? Bo z niego wypadnie bardzo dużo rzeczy. Uwaga widzowie, patrzcie to! Mamy mnóstwo gemików, no jestem na trzecim miejscu, tylko już spadłem. Bierzemy El Primo do pomocy, zbieramy kolejne rzeczy. Drugie miejsce, umacniamy się widzowie, Tori wraca do formy. Okej, tu idą jakieś typki, muszę je szybko porobić. A ja w ogóle powiem wam, że mam już odblokowane specjalne działko, jak widzicie. I jak je postawię, to ono po prostu pomaga mi w atakowaniu rywali. Jest to takie działko, które stoi i atakuje i niszczy przeciwników, więc jest to bardzo przydatne. Mamy smoczka, którego chciałbym szybko rozwalić, więc tutaj sobie właśnie stawiam, żeby to działko mi pomagało. No i lecimy z nimi wszystkimi. No nie, jakiś typek tam mnie atakuje, kurde. On mi chce zabrać mojego smoka. To musi być moja nagroda od niego. Drugie miejsce mam. Ej, świetnie mi idzie. Na razie forma jest giga dobra, jak widzicie, więc próbujemy to jakoś ugrać. Dobra, bierzemy sobie Dynamike'a tym razem, bo jeszcze go nie miałem, a taki rzucacz też na pewno się przyda. Chociaż nie jestem jakimś specjalnym fanem Dynamike'a w tej grze. Pierwsze miejsce mam na razie, nie no widzowie, to się pewnie tylko na chwilę utrzyma, bo zaraz mnie ktoś wyprzedzi, ale jak widzicie, idzie mi naprawdę kozacko. Dobra, tu jest jakiś typek, którego chcę porobić. Lecimy! Jest lany ziomeczek. O, ale, ale ma baty, co tu się dzieje, ile tu bomb poleciało, chodź tu typie. Dobra, jest, chyba go rozwaliłem. Tak jest, mamy załatwionego typeczka. No i tak można grać, widzowie, jak widzicie, forma mocna. Kogo sobie weźmiemy do pomocy? A może zmienię? E, dobra, Dynamike'a po raz kolejny. Ostatni etap, minuta do końca, ja dalej prowadzę, widzowie, nie wierzę w to, co tu się dzieje. Dawno nie byłem pierwszy w takiej gierce. E, no a dzisiaj jest taka okazja, więc zróbmy to. Kurde, spadłem na drugie miejsce, trzeba przyspieszyć. Zaraz ruszam na środek, bo tam będzie najwięcej przecież gemów na mnie czekało. Okej, tu jest jakiś typ, muszę na niego uważać. Co tu się dzieje na środku? Orzesz cholewcia. Dobra, rozwalamy szybko smoczka. On też jest taki, że daje naprawdę sporo gemów. E, ostatnie trzydzieści siedem sekund. Dalej mam drugie miejsce, ale patrzcie, na środku jest coraz mocniej. E, dobra, weźmy sobie, rozwalmy tego goblinka szybko. E, teraz troszkę gorsza forma. Bierzemy do pomocy Bo. E, no i nawalamy dalej, widzowie, no nie ma co. Boję się teraz kogoś zaatakować, bo jak w ostatnim momencie mnie rozwalą, to mogę spaść bardzo nisko, a drugie miejsce jest dobre. Okej, tu ktoś jest. Dobra, już ryzykujemy, widzowie. Nie wiem, co tu robić. Dalej jestem drugi, spadłem na trzecie, najgorzej. I chyba już zakończę niestety na trzecim miejscu, chociaż jeszcze próbujemy, jeszcze tu kogoś nawalamy. Trzecie miejsce. No trochę mi brakło do tego typka na drugim, więc już dobra, nie będę narzekał. Zwycięska passa sześć, więc coraz więcej. Co przyniesie mi ta oto skrzyneczka, moi drodzy, lecimy! Niestety jest zwykła, więc raczej nic ciekawego.
Ale ulepszenie do El Primo. Ale mam nagród do odebrania. Po pierwsze kolejna karta Tary, którą możemy sobie wziąć. Weźmy tym razem tą monety znowu. Mamy też do odebrania pierwszą piniatę za dwadzieścia zebranych, więc otwieramy wielki opening piniaty, a w środku dostajemy, okej, żeton odświeżenia, klucze skrzyni i to w sumie tyle. W ogóle wykonam jeszcze trzy wyzwania i będę mógł otrzymać epicką skrzynkę darmową. Ale najpierw wchodzimy do sklepu, bo tu myślę, że będzie ciekawie. Uwaga, uwaga. Mamy darmowy oddział. O co z tym chodzi? To jest takie ulepszenie chyba do nich? Tak, do każdego dostanę drugą gwiazdkę. Co wy mówicie? Ej, ale kozacko. Nie no, taki prezent to ja chętnie przygarniam. Fajnie, że takie coś za darmo dostaliśmy w sklepie. Jest to mega, mega mocne. No i mi tam pasuje. Mam tutaj też taką ofertę, gdzie jest dużo skrzynek do otworzenia, w tym epicka, ale to sobie zostawimy na odcinek z moją dziewczyną. Wow, co oni tu dali? Normalnie jakiś pakiet ze skrzynkami, kolejna darmowa skrzynka, lecimy, tyle darmowych rzeczy w tym sklepie, że mi tam pasuje, co prawda zwykła, ale zawsze ulepszenie jakieś się przyda do Colta. Następnie, żeby otrzymać kolejne nagrody, trzeba kupić tego kolcika za dwanaście ziczko, co jest trochę średnie, no ale są tu naprawdę mocne nagrody. Więc pamiętajcie, że jak kupicie jakąś ofertę za prawdziwe pieniądze w sklepie, nawet w Squad Busters z moim kodem torii wpisanym, to zostaniecie pozdrowieni na odcinku i na tego maila wysyłajcie mi nagranie lub screena, jak coś z moim kodzikiem kupujecie. Ja bez zbędnego zamulania lecę z kolejną giereczką. Na początek bierzemy sobie oczywiście Grega i po tej gierce mam nadzieję, że uda nam się odblokować już nową postać, bo niedużo brakuje. Za niedługo się dowiecie, co to za postać będzie. Biorę drugiego Grega, żebyśmy szybciej te drzewka nawalali. Taki start sobie zrobimy. Dobra, pierwsze gemy już są zbierane i kolejny do pomocy będzie Bo. Tym razem weźmiemy Bo. Bo nawet jest spoko, powiem wam, że polubiłem tą postać. Rozwalamy drzewka, bo to jest plus, że mam Gregi na początek. One mi tutaj dadzą łatwo rozwalać drzewa. Ej, ale fajny jest ten tryb, bo zobaczcie, ile tutaj butów można sobie zebrać, a to jest mega pomocne, bo dzięki tym butom wtedy można fajnie uciekać, nie? Więc ja sobie chcę je zebrać póki mogę. Może stracę przez to moje wysokie pierwsze miejsce, ale przydadzą się buciki. Okej, tu jest kaiju, wielki kaiju, ale jego to na razie nie atakuje, bo z nim będzie ciężko. W ogóle mam wielkie kłopoty, bo jakiś typek tam się do mnie doczepił. Nie mogę dać im się zabić. Tu jest gość do porobienia, dawaj go. Oj, ale to ten jeszcze mnie chce porobić. Jezu, jaka to jest nawalanka. Ja może gdzieś ucieknę z boku i się skupię na graniu, a nie na atakowaniu rywali. Odejdź ode mnie, typie. Dobra, zbieramy to i uciekamy jak najszybciej w siną dal. Bierzemy do pomocy królowe łuczników, no i teraz to się będzie dużo lepiej grało. I piąte miejsce to jest ewidentnie najcięższa gra, jaką dzisiaj grałem. Mam nadzieję, że to zaraz się ogarnie, jakoś to jeszcze ugramy. Zbieram jak najwięcej monet, żeby ulepszyć mój team. E, bierzemy po raz kolejny El Primo. Patrzcie, ile tu leży monet, ja muszę je wszystkie zebrać, nie? Ale tu jest nawalanka, ile tu jest ludzi, ja się ich boję, widzowie. Ostatni etap, zbieramy teraz gemy. Najważniejszy moment, minutka do końca, skrzynki zamieniają się w epickie. Robi się tu bardzo groźnie, jak widzicie. Spróbujemy jakoś to ugrać, choć lekko nie będzie. Mam pierwsze miejsce jakimś cudem, ty! Co jest grane? Dobra, bierzemy sobie szybko jakąś epicką postać do pomocy, leczenie włączam i uciekam, bo ktoś mnie goni. O nie, wrąbałem się w sam środek, Jezuś, dobra, dałem radę uciec. Ale trzydzieści sekund do końca, muszę coś zrobić, żeby utrzymać to pierwsze miejsce. Kibicujcie, widzowie. Ja jestem w szoku, co tu się odwala. Dobra, bierzemy działko, żeby mi pomogło atakować na przykład tego typka. On jest do porobienia na spokojnie, chyba go rozwalę zaraz. Patrzcie, ile gemów tu leży. Jezu święty, zbieramy to szybko, szybko, to musi być moje, panie.
Dobra, gonimy jakiegoś typka, bo on też tutaj jest do porobienia. Boję się, spadłem na drugie miejsce, ale dalej jestem wysoko, dziewięć sekund do końca. Zbierzmy jeszcze jakieś gęby w ostatnim momencie. Nie no, nie wyprzedzę tego typa i tak. Ale drugie miejsce fajnie. Myślę, że dzisiaj na odcinku forma dobra, więc mogliby mi za to dać jakiegoś epickiego boksa tutaj do trafienia. Uwaga! Rzadki jest epicki! Powiedziałem i mam! Idealnie, epicka skrzynka na sam koniec odcinka, co w niej dostaniemy? Widzowie, proszę! O, ulepszenie do Wiedźmy, do jednej z moich ulubionych postaci. Zbieramy kolejną nagrodę i tym razem są to monety, ale tysiąc. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie po więcej Squad Busters. Piona!